Także słuchajcie, to są wyniki. Kręcimy kołem i zaraz będzie wiadomo, kto wygrał. Więc zaczynamy sobie. I uwaga. Kartę wygrał oczywiście Jaś Smalinka, taki gościu zostawił. Mam nadzieję, że się cieszysz, wygrałeś właśnie. Dostajesz 50 zł PaySafe Carda. Za drugie 50 będziecie mieli szansę wygrać za tydzień. To było pierwsze losowanie. Mam nadzieję, że cieszycie się albo cieszysz się ty, mój widzu, że wygrałeś właśnie 50 zł w PaySafe Cardzie. W opisie będzie link do mojego Messengera. Możesz się ze mną skontaktować i ja ci jakoś to prześlę. Więc dziękuję wszystkim za branie udziału. Mam nadzieję, że weźmiecie udział w następnych konkursach. Zachęcam też do oglądania moich filmów, bo naprawdę może są ciekawe. Niektóre, niektóre nie, ale to inna sprawa. Możecie sobie przejrzeć moją tam bibliotekę z filmami, możecie zobaczyć i obejrzeć, co chcecie. Także dziękuję wszystkim za branie udziału w konkursie. Wyniki drugiego PaySafe Carda, czy tam z tej karty do Google Play będzie za tydzień, więc cześć.